Dla ukochanej babci dziś moje są życzenia. Bądź babciu zawsze zdrowa i nigdy nie smuć się.
Ty zawsze znajdziesz chwilę, by moje otrzeć łzy.
W podzięce ja dla ciebie piosenkę śpiewam dziś.
Do snu nuciłaś piosenki, byłaś zawsze blisko mnie, więc podziękować ci, babciu, za to wszystko chcę.
Żyj długo w spokoju i uśmiechaj się, bo uśmiech jest najważniejszy i to, że kocham cię.
Babcia i dziadek idą na spacer, nie idą sami. Bardzo się cieszą, że mogą w parku wędrować z nami. Są uśmiechnięci i czasu mają zawsze tak wiele, jakby w tygodniu codziennie były same niedziele. Babciu, dziadku, poczekajcie, zaraz przybiegniemy. Na ławeczce pod kasztanem razem usiądziemy. Opowiecie, co tam słychać na szerokim świecie. Jak zrozumieć trudne sprawy, wy najlepiej wiecie. Babcia i dziadek są zawsze blisko, tak nas kochają, że wszystkie siły i czas swój cały nam poświęcają. A kiedy mamy jakieś kłopoty albo zmartwienie, możemy zawsze liczyć na pomoc i pocieszenie. Babciu, dziadku, poczekajcie, zaraz przybiegniemy. Na ławeczce pod kasztanem razem usiądziemy.
Opowiecie, co tam słychać na szerokim świecie. Jak zrozumieć trudne sprawy, wy najlepiej wiecie.
Siadaj, babciu, siadaj blisko. Zaraz ci opowiem wszystko. Prawie całą noc nie spałam, bo prezenty wymyślałam. Na kanapie się kręciłam. Aż dla ciebie wymyśliłam. Z lodu proszkę i korale. I śniegowe cztery szale.
Dziesięć czapek śnieżną kratką.
I lodową czekoladkę.
Jak nie będzie ci smakować, to mi możesz poczęstować.
Dzisiaj mamy święto dziadka. Okazja niezwykle rzadka.
Ja dziadusia kocham szczerze. W jego słowa zawsze wierzę.
Mój dziadek ma swoje zdanie. Budzi we mnie zaufanie.
To naprawdę trzeba przyznać.
Dziadek fajny jest mężczyzna.
Kiedy dzień dziadka zaświta,
wiązanką kwiatów go witam.
Bądź zdrowy, dziadku kochany.
I bądź zawsze razem z nami. Na Dzień Babci i Dzień Dziadka chcę Wam złożyć serdeczne życzenia, byście lat setnych dożyli, nie wiedząc, co to zmartwienia.
Ile gwiazd w wieczornym mroku to nad naszym krajem śni, tyle przynieś drogim dziadkom jasnych i szczęśliwych dni.
Dla babci czacze tańczymy na lodzie, dla babci czacze możemy i co dzień. Dla babci czacze nas oplata wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochana babciu, żyj sto lat, ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochana babciu, żyj sto lat, śpiewaj z nami głośno cza cza cza. Dla dziadka czacze tańczymy na lodzie, dla dziadka tańczyć możemy i co dzień. Dla dziadka czacze nas oplata wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochany dziadku, żyj sto lat, ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochany dziadku, żyj sto lat, śpiewaj z nami głośno cza cza cza. Bo babcia z dziadkiem to nasze są skarby, a Uśmiech bez pędzla i farby, kochani czacze, na sopla gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochana babciu, żyj sto lat, ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochana dziadku, żyj sto lat, śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza.
Halo, czy dziadek przy aparacie?
Dziadku, na pomoc mi, mamie, tacie. Moja mamusia, a dziadka córka, jest zrozpaczona, pękła nam rurka.
Zlew też zapchany, dziadku kochany, ratuj me życie i życie mamy.
Z matematyki trudne zadanie, zlituj się dziadku, znajdź rozwiązanie.
Nie wiem, co zrobić z mym chorym kotem. Dziadziusiu drogi, pomyśl też o tym.
A w naszym aucie, tym całkiem nowym, trzeba założyć koła zimowe. W silniku także słychać zgrzytanie. Przyjedź, dziadziusiu, i pomóż mamie.
Mam kłopoty z telewizorem, chyba się popsuł wczoraj wieczorem.
Fakt, sytuacja jest niewesoła, rozumiem, że mnie na pomoc wołasz.
Jednak malutkie mam wątpliwości, czy mam się dzisiaj spodziewać gości?
Przyznam się szczerze, to były żarty. Wpadnę do dziadka o wpół do czwartej.
Złożę dziadkowi piękne życzenia, stu lat i marzeń wszystkich spełnienia.
Dziadku i babciu, my was kochamy, o waszym święcie dziś pamiętamy.
O babci także będę pamiętać, przecież to dziadka i babci święto.
W imieniu Samorządu Uczniowskiego Publicznej Szkoły Podstawowej imienia Jana Kochanowskiego w Czarnolesie z okazji Dnia Babci i Dziadka pragnę złożyć serdeczne życzenia wszystkim naszym kochanym babciom i dziadkom. Dużo dobroci, szczęścia, pomyślności, uśmiechu, a przede wszystkim zdrowia. Niech wasze wnuki będą nieustannym źródłem radości, miłości i powodem do dumy. Dziękujemy za waszą nieustanną troskę, pomoc w trudnych chwilach, bezgraniczną miłość, którą nas darzycie i taką życiową mądrość, którą się z nami dzielicie. Wszystkiego co najlepsze i najpiękniejsze.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, Żyją nam! Niech żyją nam! A kto? Babcia i dziadek!